Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj do sklepu Pepco na przegląd świątecznych wyprzedaży, a tutaj naprawdę praktycznie wszystko jest bardzo mocno przecenione, także lecimy. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to zostawcie łapkę w górę pod filmem, jeżeli lubicie Pepco i oczywiście subskrypcję, żebyście dostawali powiadomienia o wszystkich nowych przeglądach. Ta taca do serwowania jest za trzydzieści złotych aktualnie, także słuchajcie, przeceny są o czterdzieści, pięćdziesiąt, nawet sześćdziesiąt procent. Tutaj mamy na przykład y, przecenioną z trzydziestu na dwadzieścia, więc myślę, że teraz mocno się opłaca kupić świąteczne dekoracje, z tego względu, że są naprawdę bardzo tanie. Tutaj jest taki dyfuzor, ale on aktualnie nie jest przeceniony, natomiast zobaczcie, mamy bardzo ciekawe też mm, tutaj na przykład blaszki do pieczenia i one są dostępne tylko za dziesięć złotych. No słuchajcie, dziesięć złotych za blaszkę do pieczenia to jest świetna cena. Tutaj mamy za pięćdziesiąt pięć złotych na przykład siedemset lampek L E D owych, bądź czubki na choinkę za dwa pięćdziesiąt, słuchajcie, także ceny są naprawdę gigantycznie niskie. Takie ładne kokardki jako dekoracja na choinkę w formie zawieszek za cztery pięćdziesiąt. Bądź tutaj na przykład, zobaczcie, takie świąteczne rękawice za pięć złotych. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, czy coś będziecie kupować teraz na tych świątecznych wyprzedażach i oczywiście co Wam się najbardziej podoba. sześć złotych. Dajcie znać oczywiście też, czy macie już ubraną choinkę i czy przygotowane jesteście po prostu na święta. dwa pięćdziesiąt. Tutaj mamy jeszcze takie zawieszki jednorożce za trzy złote i takie bardzo fajne bombki za dziesięć złotych. Co tutaj jeszcze jest? Tak, patrzcie, jakie fajne termosy, jeszcze mają rogi w ogóle. piętnaście złotych, to tak jakby wiecie, takie renifery. Tutaj silikonowe formy do pieczenia za dyszkę, taki Mikołaj, bądź na przykład ta zielona to jest choinka. Ja uwielbiam silikonowe formy z tego względu, że według mnie bardzo łatwo się z nich wszystko wyciąga. Sztuczny śnieg za dwa pięćdziesiąt. I tutaj na przykład patery na ciasto. Zobaczcie, jakie one są piękne. Były też w zeszłym roku. Teraz dostaniecie je za trzydzieści pięć złotych, także strasznie tanio. Bo generalnie ciężko jest dostać raczej taką paterę za trzydzieści pięć złotych. E, tutaj na przykład ręczniki też za trzydzieści pięć złotych, bardzo fajne z taką złotą ozdobą na końcu. E, takie skarpety świąteczne. Skarpety są aktualnie za dziesięć złotych. Zestawy prezentowe, także jeżeli chcecie coś dołączyć do prezentu, to za siedemnaście złotych takie zestawy.
No i bombki, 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 bombki. Cały zestaw za siedem złotych czarnych bombek. Tutaj są w różnych odcieniach i różnych wzorach. Dostępne są też różowe, właśnie srebrne, jest bardzo dużo kolorów. Tutaj takie y, tylko srebrne w tym opakowaniu, błyszczące za pięć złotych brokatowe. Tu jest sześć sztuk, sześć sztuk w zestawie. Natomiast tutaj jeszcze takie, zobaczcie, bledsze złote troszkę, takie bardziej intensywne złote, srebrne na przykład i cały zestaw kosztuje dwanaście złotych. One są LEDowe. Właśnie możecie zobaczyć, jaki jest duży wybór ogólnie kolorów, bo to są takie girlandy. Tutaj za pięć złotych, tak jak Wam wcześniej pokazywałam, srebrne, to dostaniecie też białe. Wszelkiego rodzaju kosze. Zobaczcie, tu są te z y, takim y, mikołajowym brzuszkiem, y, bałwankowym brzuszkiem. Wszystkie są za siedemnaście złotych. Dostępne są właśnie białe, czerwone. Tutaj na dole są lampki na choinkę za siedemnaście złotych, sto dwadzieścia lampek LEDowych. To jest taki ciepły kolor żółty. Czy niby biały, ale, ale ciepły, więc on wychodzi ostatecznie trochę żółty. E, tutaj takie fajne bombki za siedemnaście złotych. Bardzo ładna ta bombka jest, ogólnie polecam. No i tutaj znowu lampki LEDowe za siedemnaście złotych. Tutaj są jeszcze takie worki prezentowe, zobaczcie, jakie fajne. dwadzieścia złotych taki worek. Ok, no to z tego działu chyba wszystko, lecimy zaraz obok na drugi dział, żeby Wam pokazać. E, tutaj jeszcze e, te fajne, zobaczcie, rogi na czubki na choinkę za dwa pięćdziesiąt kosztuje taka gwiazda, to jest strasznie tanio. No i tutaj są te łapki silikonowe, takie wiecie, że jak coś tam gorącego, pięć złotych. Papierowe zestawy kubków za piątkę, takie zestawy prezentowe za trzydzieści złotych, to są nowe, ja ich wcześniej nie widziałam w Pepco. Pokażę Wam też trochę nowości, no i troszkę fajnych rzeczy, które w ogóle jeszcze w Pepco zostały. Ten zestaw kosztuje dwadzieścia złotych. Natomiast tu jest taki zestaw trzech świeczek, rozwinęła mi się w ogóle cena, muszę to postawić, pozwijam to zaraz, nie bójcie się. Cena tego zestawu to piętnaście złotych. I tutaj dostępne są takie podgrzewacze z takimi jakby kostkami czekolady. To jest wosk zapachowy, kosztuje dwadzieścia pięć złotych. One się bardzo powoli rozpuszczają, bardzo delikatnie i ładnie pachną i też ten zapach w domu utrzymuje się bardzo długo. Takie patery do transportu różnych rzeczy w cenie dwudziestu pięciu złotych. No i u góry zobaczcie te talerze. Zawsze były gdzieś tam wystawione te czerwone, są też teraz białe. Ten mały czerwony kosztuje dziesięć złotych.
Natomiast ten duży jest w cenie piętnastu złotych, no i właśnie dostaniecie też w tym samym wzorze białe. Ok, tutaj takie jakby domki w formie świeczników. One kosztują dwadzieścia złotych. No i znowu takie zestawy zapachowe, prezentowe, bardzo ładnie zapakowane i bardzo elegancka buteleczka. On kosztuje piętnaście złotych, dostępne są w trzech wzorach. Zobaczcie, taki srebrny, złoty, różowy. Natomiast tuż obok w formie choinki i cena tego zestawu to trzydzieści złotych. Tutaj w ogóle na dole zobaczcie, jeszcze te wazony teraz są dostępne na dziale świątecznym. Bardzo cienkie szkło, ja takiego cienkiego nie lubię, dziesięć złotych, ale fakt, że no są bardzo tanie, za dziesięć złotych taki wazon, naprawdę to jest super cena. Różnego rodzaju rękawiczki za sześć złotych, tutaj mamy taką e, białą za siedemnaście i bardzo fajna jest ta różowa z tą zielono-czerwoną górą, też mi się bardzo podoba. Ona jest dostępna za siedemnaście złotych. Tutaj jest dostępny jeszcze taki duży zestaw bombek za czternaście złotych. Zobaczcie, złote, czerwone. Te są śliczne. Wcześniej były dostępne tylko duże, teraz są też mniejsze za dyszkę. I zaraz Wam pokażę te większe też. Zobaczcie, te większe są dostępne za dwanaście złotych. Są takie piękne, e, ciemno-szare i złote. Różnego rodzaju pojemniki za dwadzieścia pięć złotych. Zobaczcie, taki drewniany z takim jelonkiem, reniferem, przepraszam, wyciętym. No i dostępny jest jeszcze mniejszy jeszcze za siedemnaście złotych. Okej, w Pepco aktualnie na dużych wyprzedażach, bardzo dużych nawet, są różnego rodzaju zabawki za czterdzieści złotych, zestawy Barbie, bądź tutaj takie zestawy kreatywne, gdzie mogą sobie dziewczynki zaprojektować ubrania za czterdzieści złotych. One są naprawdę, te zabawki, bardzo mocno przecenione i bardzo się teraz opłaca. Tutaj taki szumiś za trzydzieści pięć złotych. To jest ten sam zestaw chyba, co wcześniej Wam pokazywałam do projektowania właśnie ubrań, tak? Tak, to jest ten sam. Bardzo duża świnka Peppa, taka mikołajowa, czterdzieści złotych. Tutaj taki zestaw, bardzo duży zestaw dla chłopców. Szukam ceny, to jest z jakiejś bajki chyba, osiemdziesiąt pięć złotych.
Tutaj takie fajne pianinko, nie, to są cymbałki z Psiego Patrolu. Dostępne są za trzydzieści pięć złotych. No i tutaj jeszcze taki zestaw różnych zabawek. On jest przeceniony na sześćdziesiąt złotych aktualnie. Obok są jeszcze kalendarze adwentowe z zabawkami. dwadzieścia cztery okienka. No i mogę znaleźć ceny. Ja A dobra, tutaj jest cena sześćdziesiąt złotych. Ja już powoli będę kończyć, także dajcie znać, czy już jesteście gotowe w stu procentach na święta i czy, czy już pomału pierogi ulepione, łóżka i te sprawy. sześćdziesiąt złotych ta kolejka. Dzięki wielkie, hej!